Hejka wam wszystkim i dzisiaj będzie który lepszy kanał, kanał Friz czy kanał GPlay. No i zacznijmy od kanału Gplayu. Krótki filmik, oglądniemy i potem decydujemy, który lepszy kanał.
Policji, co pan gada?
I tak naprawdę pan nam sprzedał bilet do kąpania się w ściekach, co pan sobie myślał?
Yy, o, yy, jejku, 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 no.
No, co jejku, nie wymigasz się pan.
No dobra, pan dostanie zniżkę. Yy, Tutaj karnet y, będzie kosztował pięćdziesiąt. Proszę pana, pięćdziesiąt.
No dobra, no to panu dam diamenta. Stoi?
O tak, styknie, styknie, styknie. Niech pan się dobrze bawi i tylko cicho, cicho, nikomu nie mówi.
No dobra, dzięki, dzięki.
Jasne, jasne, do widzenia.
Okej, ja nie mogę, słuchajcie, w sumie wyszło, że za darmo będziemy mieli ten lepszy basen. W sumie wykładany jest złotem, czyli słuchajcie, to już nie jest taki y, lipny ogólnie basen, tylko tutaj jest takie zbiegowisko ludzi. Ja nie wiem, czy my damy radę się wykąpać. Słuchajcie, odłożę tutaj swoje rzeczy przed kąpielą jeszcze, okej. Także pieniążki i kamerę, to jest jakby nasz, to jest nasz leżak, proszę tutaj nie siadać i nie, nie zaglądać do tej skrzynki. Dobra, także co, wskakujemy na główkę. Y, ja sobie, słuchajcie, się rozpędzę. Z drogi, Janusze, z drogi, ja tutaj na główkę wskakuję. Uhu! Zaraz przyjdzie tu mój synek. Janusz, przesuń się, Janusz, kurczę, przesuń się, tu pływać się, rozpędzić się nie da. Janusz, w ogóle pełno tych Januszy tutaj jest. Janusz, przesuń się, człowieku. Ej, mówiłem nie otwierać tej skrzynki. Ej, co ty robisz? Ej, zostaw to.
To ja? Nic, to nie ja.
Ej, kasę mi zabrał. Ej, oddawaj to, Janusz.
To nie ja, to nie ja.
Janusz, oddawaj mi te rzeczy, ty.
To nie ja. To nie ja. To nie ja, to nie ma.
Ty, Janusz.
Szybko, Janusze, szybko.
Przestań. Jak to cię nie ma? Kto...
Dobra, GPlay kanał oceniam tak na pięć. Dobra, a teraz przechodzimy do kanału Friza.
Dobra, moi drodzy, jutro będzie fajny dzień, ale wytłumaczę wam dlaczego. Przeglądając wasze komentarze pod jednym z moich ostatnich filmów, w sensie ostatnich jak to nagrywam, zauważyłem, że pisaliście komentarze o Wandalu i Blance. Zainteresowałem się, o co tu w ogóle chodzi, co jest grane, jaki Wandal, jaka Blanka. Stwierdziłem, dobra, sprawdzam to. Więc wszedłem na kanał do Wandala i tam zobaczyłem to wideo.
Blanka, pakuj się. Pakuj się. Jedziemy. Lecimy do domu ekipy nagrać filmy!
To dla Wery.
To dla Wery, dobra. Co?
Mówi, że zawsze chciała tam pojechać, to marzenie jej, się popłakała.
Serio? O. Dobra, mamo, zamknij bramę. That was prank, że jedziemy do domu ekipy. To był prank, że jedziemy do domu ekipy.
No i popatrzyłem na to i mówię, Jezu, jaki słodziak, Jezu, jest jaki po prostu słodziak wielki.
Jaki słodziak wielki.
I w komentarzach wy pisaliście, żebym odezwał się do nich. Stwierdziłem, kurczę, to jest tak super pomysł, to jest tak świetny pomysł, ta dziewczynka była po prostu tak przejęta, że ten prank to jest, to jest, to jest prank i że nie przyjedzie tutaj do domu ekipy, że uznałem, robię to. Piszę do tego chłopaka, piszę do tego jej, jej brata, do Wandala i ogarniamy po prostu przyjazd jej tutaj. I moi drodzy, w dzisiejszym odcinku właśnie to zobaczycie, także witam was serdecznie, ja jestem Friz, Jeśli jesteście nowi na kanale, klikajcie w czerwony przycisk, to będzie więcej takich akcji, a wy ich wtedy nie ominiecie, nie ominiecie, więc warto subskrybować.
Na, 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 na,
Zostawiajcie łapeczki w górę. Myślę, że akurat za taką akcję to się należy. Ja mam wszystko już dogadane z Wandalem. Jutro rano o ósmej, słuchajcie, wyjeżdżamy. Wandal wszystko wie, jego mama też wszystko wie, natomiast Blanka, ta mała dziewczynka słodka, nie wie zupełnie nic. I to będzie w tym najlepsze. Zrobimy jej super niespodziankę, schowamy się w jej pokoju, no i robimy to. Także, moi drodzy, ja lecę montować, później lecę spać i widzimy się rano. O, zaspałem. O, jest ósma czterdzieści dwa. dziesięć minut zaspałem. No dobra, lecimy, lecimy na miejsce, mamy dwie godziny drogi, więc pewnie widzimy się na miejscu. Ja sobie wezmę jakąś poduchę, jeszcze się wyśpię w aucie. Jezu, jest tak potwornie zimno. Dobra, poczciwy Krzych, wysyłam ci adres.
Dawaj.
Ty w ogóle, Krzychu, wiesz, co robimy dzisiaj? Ziomek wrzucił filmik, gdzie robił pranka, że jedzie tutaj do nas i ta dziewczynka się popłakała, bo to jest jej największe marzenie. No więc my teraz jedziemy naprawdę. Zobaczymy, co teraz zrobi.
To będzie całkiem fajna reakcja.
Ale widziałem ten filmik, bo mega komentarzy dużo było pod tym filmem.
No, no tak, no i właśnie jak ja się dowiedziałem o tym filmiku, to właśnie dzięki wam, dzięki was, dzięki wam, nie umiem mówić, sorry, ale to dzięki wam. Pokazuje nam jedenasta dwadzieścia, bez, bez tragedii, możemy być jedenasta dwadzieścia.
jedenasta, jedenasta dwadzieścia.
Słuchajcie, jak wiecie, Karol zaraz do mnie przyjeżdża i robimy mega niespodziankę Blance. Zaraz po nią pójdę i będziemy sobie udawać, że po prostu nagrywam sobie zwykłego vloga. Tak też ustaliliśmy z Frizem, że właśnie będę ją jakby prankował. Będę jej mówił po prostu, że nagrywamy vlog.
Dobrze, no i teraz idziemy na kanał Karola. Przyjdzie pięć milionów subskrypcji. Bardzo dobrze oceniam to na pewno na dziesięć w skali jeden do dziesięciu to dziesięć na pewno. Czyli który lepszy kanał? Piszcie w komentarzach. Mi się wydaje, że Friza, ale Gplaya też oglądam. Ale najlepszy to chyba Friza. Karol Friz Wiśniewski. Oczywiście subskrybuję. To pa pa.